Państwowa Komisja Wyborcza podliczyła wydatki na wybory prezydenckie. Wszyscy kandydaci wydali wspólnie 39 milionów złotych. No, taka kasa poszła na wybory i patrzcie, kto za taki szmal został wybrany. Komorowski. Tośmy się kurde wysilili. Za te pieniądze to mogliśmy sobie wybrać Kasię Cichopek albo nawet ojca Mateusza. Mateusz jest w porządku, to jego ojciec nie suchar, nie? No ale efekt jest taki, że za te 39 milionów zafundowaliśmy sobie dezorientację społeczeństwa, bo prawie połowa zbadanych przez ośrodek nie umiała ocenić dotychczasowej, cytuję, działalności prezydenta, zamykam cytat. I ja nie martwię się o tę połowę, która nie ma zdania na temat działalności prezydenta Bronisława. Ja troskam się o tę część respondentów, która wyraziła opinię na temat działalności głowy państwa. To jacyś nienormalni ludzie. Jak można oceniać coś, dobrze czy źle, obojętnie, coś, czego nie ma? Czyli działalność prezydenta. Niektórzy uspokajają, proszę pani, prezydent jest, tylko się spóźni, poszedł do higienistki. Bronisław Komorowski gdzieś tam jest i on sobie szuka miejsca. Bo problem, słuchajcie, polega na tym, że on musiał rzucić polowania. I wokół niego teraz pustka zionie ciszą. No i chodzi teraz tęsknie wokół kołka, na którym zawiesił giwerę na te jelonki i inne leśne sierściaki, no i ćwiczy deprechę. <laughs> Ale kiedy tylko skończy się tragedia, znaczy ta kadencja i Bronisław Komorowski odzyska wolność, to jak chwyci kałasza i bagnet, jak nie wpadnie w puszczę, powiedzmy kampinowską, to taką jatkę urządzi, że nieważne, okres ochronny, nieochronny, zastrzeli i zadźga wszystko, co się rusza. Jelenie, dzięcioły, jagody, grzybiarzy, rozszarpie runo, wydmucha korniki z dziupli. Jeszcze o nim usłyszymy. I jeszcze tak będzie, że aby uratować Polskę ożywioną, trzeba będzie Komorowskiego ponownie wybrać. Albo aresztować. No to co tam wyjdzie taniej?